O ile w piątek na Jastorze doszło do sporej niespodzianki, o tyle w niedzielę zobaczyliśmy sensację największego kalibru. Po znakomitym spotkaniu hokeiści JKH GKS Jastrzębie pokonali mistrza Polski i lidera Polskiej Hokej Ligi 6-1, czego nie mieli prawa przewidzieć nawet najwięksi optymiści. Inicjatywa od początku należała do faworyzowanych gości z Krakowa, którzy przez cały mecz oddali na bramkę Dawida Zabolotnego niemal pół setki strzałów. Młody golkiper JKH GKS spisywał się jednak na medal, czego nie można było powiedzieć o jego koledze z drugiej strony tafli. Robert Kowalówka po raz pierwszy skapitulował już w 10. minucie po indywidualnej akcji Leszka Laszkiewicza. To był początek dramatu golkipera Pasów, który tę niedzielę zapamięta chyba do końca życia. Nie minęły bowiem 2 minuty i Kowalówka otrzymał drugi cios, tym razem od Jakuba Michałowskiego. Niestety szybko dały o sobie znać braki w doświadczeniu jastrzębskiej młodzieży, która rozochocona prowadzeniem pozwoliła rywalom na przeprowadzenie szybkiej kontry, w efekcie czego kontaktową bramkę strzelił Filip Drzewiecki. Chwilę później zobaczyliśmy jedną z bardziej dyskusyjnych tego dnia sytuacji, gdy po faulu Petra Kalusa sędzia Przemysław Kępa przerwał dobrą akcję gospodarzy, czym zasłużył sobie na sporo gorzkich słów ze strony naszych zawodników. Na szczęście jastrzębianie odpowiednio zareagowali na tę decyzję i do bólu skutecznie wykorzystali grę w przewagach. W ciągu zaledwie 32 sekund Kowalówka dwukrotnie wyciągał krążek z siatki, najpierw po bombie Jana Latala i strąceniu krążka przez Łukasza Nalewajkę, a chwilę później za sprawą ostrzału zgotowanego mu przez Tomasza Kulasa i Kamila Wróbla. Zamroczonych gości pod koniec pierwszej tercji dobić mógł Jakub Gimiński, ale tym razem Kowalówka nie dał się pokonać. Niemniej ta interwencja niewiele pomogła golkiperowi Pasów, którego w przerwie zastąpił Michael Łuba. Zmiana pozwoliła wprawdzie Cracovii na uspokojenie gry w obronie, ale niewiele przydała się w ataku. Tu bowiem przez kolejne 40 minut napastnicy mistrza Polski bili głową w mur, z którego zbudowali Dawidowi Zabolotnemu okazały pomnik bohatera meczu. Zabolotny był praktycznie bezbłędny, czym doprowadził rywali do szewskiej pasji. Dowodem tego była sytuacja z końcówki drugiej partii, gdy golkiper JKH GKS padł ofiarą ostrego ataku, którego sędzia Kępa nie uznał za godny wymierzenia kary. Tymczasem o ile Cracovii w ofensywie nie wychodziło dosłownie nic, o tyle niemal każda kontra gospodarzy okazywała się śmiertelnym zagrożeniem dla Łuby. W taki właśnie sposób prowadzenie Jastrzębian podwyższył w 33 minucie Dominik Paś, w niemal beznadziejnej sytuacji umieszczając krążek w siatce gości. Również szósty gol był efektem zabójczej kontry JKH GKS, gdy znakomicie zadziałali w duecie Kamil Wróbel i Dominik Jarosz, nokautując mistrza i odbierając mu nawet iluzoryczne szanse na zdobycz punktową przy Leśnej. Tym samym sensacja stała się faktem, a godny podziwu wynik poszedł w świat. Młoda ekipa z Jastora po raz drugi w ciągu 3 dni odprawiła z kwitkiem zdecydowanego faworyta. Nastrój radości dodatkowo podkreśliły 23 urodziny Jakuba Gimińskiego, który na tę okazję otrzymał od kolegów specjalny prezent.